Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Główna specjalistka od terraformacji na statku USCSS Przymierze Daniels straciła swojego męża podczas rejsu ku planecie Origae 6. Statek, którym leciało 2000 zahibernowanych kolonistów, 1140 zarodków i 15 członków załogi, trafiając na falę emisji neutrin wywołaną przez pobliską gwiazdę, został poważnie uszkodzony, a rezultatem tych wydarzeń była śmierć wielu ludzi, którzy dosłownie płonęli żywcem w kriokapsułach. Jedną z ofiar był Jake Branson, mąż Daniels, który był kapitanem statku należącego do korporacji Weyland-Yutani. Kilka godzin po tym incydencie pozostali załoganci wybrali nowego kapitana, a następnie zdecydowali, że zmienią kurs, ponieważ komputery pokładowe wykryły sygnał z pobliskiej planety, który mógł należeć do ludzi. Daniels sprzeciwiała się temu pomysłowi, gdyż uważała, że może stworzyć to zagrożenie dla pozostałych na pokładzie kolonistów, którzy nieświadomie spali w komorach kriogenicznych. Jako że nie miała siły przebicia, postanowiła, że zaraportuje to w dziennikach wysłanych do korporacji i poinformuje swoich przełożonych przebywających na Ziemi, że kategorycznie sprzeciwiała się zmianie kursu. Załoga, lądując na planecie inżynierów zwanej Rajem, finalnie napotyka tam Dawida, który posługując się przybyłymi ludźmi, tworzy nowy typ obcego zwanego protomorfem. Finalnie w wyniku jego intrygi i neutralizacji przybyłego z załogą androida Waltersa, podszywa się pod syntetyka ze statku Przymierze i wraz z Daniels ucieka z upadłej planety. Do tamtego momentu Daniels nie była świadoma, że potwór, jakim był David, podszywa się pod jej przyjaciela. Dlatego też po wyeliminowaniu atakujących ich protomorfów kładzie się do komory kriogenicznej. Dopiero w tamtym momencie, gdy pyta Waltersa, czy pomoże wybudować jej dom na Origae 6, milczenie jej towarzysza demaskuje Dawida. Przerażona Daniels, krzycząc, próbuje się wydostać z kryokapsuły, jednak jest już za późno. Z pierwszego skryptu Obcego Przymierza i wywiadu z Ridleyem Scottem możemy dowiedzieć się, co stało się potem. David, podszywając się pod Waltersa, zakomunikował korporacji, że w wyniku nieszczęśliwego wypadku śmierć poniosła cała załoga, a on kontynuuje podróż w kierunku Origae 6. Scott, zapytany o tą wiadomość w wywiadzie, wskazał, że przez wcześniejszy raport Daniels, inżynierowie Weyland-Yutani zaczną przyglądać się sprzecznym komunikatom pochodzącym z Przymierza. Rozpocznie to wątek, w którym korporacja wejdzie oficjalnie w etap badania obcego gatunku. David po śmierci Elizabeth przelał swoją miłość na nowo poznaną Daniels i uznał ją za klucz do stworzenia matki dla swojego dzieła. Mając stworzonego protomorfa i twarzołapy, pragnął zrobić z załogantki królową obcych. Przemycając na pokład Przymierza dwa twarzołapy i zapas czarnej mazi, rozpoczął eksperymenty nad śpiącą Daniels. To właśnie z jej trzewi wyrwał się Chestbuster, mający zostać królową obcych. Jako że David miał długą drogę na Origae 6, rozpoczął cykl tworzenia i udoskonalenia gatunku obcych. Dokonał tego dzięki kolonistom, którzy byli impregnowani przez twarzołapy powstałe ze złożonych przez królową owomorfów. Podsumowując, David ponownie brutalnie eksperymentował nad kobietą, która według niego samego była jego ukochaną, ze względu na potencjał, jaki wnosiła w rozwój jego idealnego gatunku. Na koniec w ramach przypomnienia tak tylko napomknę, że to nie on był twórcą ksenomorfów, gdyż jesteście przecież świadomi, że stali za tym inżynierowie, a on je po prostu odtworzył.